Okej, moi drodzy, lecimy dalej z oglądaniem zwiastunów. W sensie, no to jest jeden zwiastun, ale lecimy dalej z omawianiem nowości z CinemaConu. No, CinemaCon omówimy sobie dwa pierwsze dni, czyli Sony Pictures i Warner Bros. E, ich panele. No, i jeszcze przed tym omówimy sobie oczywiście zwiastun do Flasha, drugi oficjalny zwiastun do Flasha. E, oczywiście po polsku, z polskimi napisami. Premiera szesnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Będzie się działo, będzie się działo, ale na początek zasubskrybujcie ten kanał, e, napiszcie jakiś fajny komentarz, no i dajcie la-, łapkę w górę. Dobra, moi drodzy, myślę, że bez zbędnego przedłużenia lecimy. Premiera szesnastego czerwca. E, no i Ezra Miller oczywiście w głównej roli, film w reżyserii Andy'ego Muschettiego. Mm. Także, no, zobacz zderzenie światów w najnowszym zwiastunie. Zobaczymy, jak to będzie, jeszcze więcej Keatona, z tego co wiem. Ja jeszcze tego zwiastunu nie oglądałem, więc będzie to moja reakcja i będzie oczywiście dogłębna analiza, e, tego zwiastuna, więc lecimy. Jest to oczywiście film, który należy do resetu tego, co się będzie działo w D C U. Jakby wiadomo, tam Shazam, Flash, y, Blue Beetle, yy, no, <laughs> Aquaman, no to są filmy, które będą resetować uniwersum Jamesa Gunna i Petera Safrana. Dobra, lecimy.
I lost my parents. That pain made me who I am. I spent a lifetime trying to right the wrongs of the past, as if fighting crime would bring my parents back. You actually did it.
I can't imagine what you've been through.
I love you, monkey.
You lost both parents in one day.
Barry! Call nine one one now!
I went back in time to save my parents. But instead, I completely broke the universe.
If you went back and changed the past,
This world must die.
You changed the future.
Do you know what this symbol stands for?
Means hope, right?
I will help you fight Zod.
You wanna get nuts? Let's get nuts.
I have to undo what I did.
These scars we have make us who we are. I'm not meant to go back and fix them. Don't let your tragedy define you.
No matter what we do, we're not gonna be able to fix this. No! Nobody dies!
You're strapped to your parachutes.
Hey, where's yours?
No bo jest jednak jest główną gwiazdą tego filmu. Jakby wiecie, Michael Keaton powraca. Wiem, że dostaliśmy informację, że ten film dzieje się trzydzieści lat po powrocie Batmana, czyli Batman Returns. Eee, więc jakby też ciekawie. Dobra. Jeśli chodzi tutaj, już mamy bardzo, bardzo fajną taką placówkę. Widzimy, że to jest Bat Jaskinia e, Keatona. E, no i podobała mi się scena, jak otwierają się te, te, te skawantry, ale kto jest tą postacią tutaj? <laughs> Czy to jest Keaton w długich włosach? <laughs> Ale nie wiem, czy to jest jakiś inny, inny wariant Flasha, czy coś takiego, nie wiem. Inna wersja Flasha. Nie mam pojęcia, jestem bardzo ciekawy, co się tu wydarzy, ale ze zwiastuna słyszymy, że no Barry stracił rodziców i chciał ich uratować. Przez to, że chciał ich uratować, no rozwaliło się uniwersum. No i Zod na naszą ziemię, chyba na naszą ziemię, yy, no wleciał i zaczyna rozwalać, tak samo jak rozwalał w Człowieku ze Stali z dwa tysiące trzynastego roku. Więc Zod nam powraca, Michael Shannon oczywiście w tej roli. Yy, jakby też fajny złoczyńca, zobaczymy, jak go wykreują, pewnie zginie, yy, czy coś szybko go pokonają, ale myślę, że narobi troszeczkę zagłady, bo jednak to jest jeden z tych głównych filmów, które będą No wiadomo, re resetować ten film i głównie na tym filmie się ten reset skupi, e, D C U. I mamy Supergirl. Mamy Supergirl. E, jakby już ta postać widzę, że wiadomo, że już fani do niej się bardzo n-, nie chcą jej po prostu tej aktorki jako Supergirl. E, jakby no ja wiem, wiem, że chcą powrotu Cavilla jako Supermana i tak dalej, to tutaj mamy Supermankę. <laughs> No, bo Supergirl wiadomo. E, jakby no mi odpowiada ta Supergirl, nie, <laughs> jakby ja nie widzę, ani nie jest dla mnie jakaś zajebista, zobaczymy jeszcze na filmie, nie? Ale nie jest dla mnie jakaś zajebista, nie jest dla mnie jakaś mega zła, jakby, no wiecie. E, I mamy Keatona. Myślałem, że Keaton jakoś inaczej będzie wyglądał, ale tutaj jak widać, bo go widzieliśmy tylko w masce chyba w pierwszym zwiastunie, no, dlatego tak mi się wydaje. Bo tu widzimy więcej tego Keatona i ta scena mi się bardzo podoba, jak oni tu, tu nalatują. I mamy dwóch fleszy i mamy strój Flasha tego, tego z innego świata. Wygląda trochę jak taki Flash <laughs> upośledzony, ale no fajny ma ten strój, ciekawy. Yy, I no i ciekawy będzie. No miałem ciary na tym zwiastunie, będzie się działo na pewno i będzie mroczny ten film, będzie taki mroczniejszy, widzę. E, no i tak, mamy, mamy Batflecka, mamy Bena Afflecka, mm, w roli Bruce'a, ale czy w roli Batmana? No właśnie, właśnie, bo mi się wydaje, że Ben Affleck pojawi się tylko pod koniec filmu i go w ogóle nie będzie. Jakby bardziej Michael Keaton będzie grał główną rolę, bo jak widzimy, chyba że tu jest Michael Keaton, znaczy Batfleck, ale to zaraz muszę zobaczyć jeszcze.
Don't let your tragedy define you.
Yy... Jakby wiecie co, ciężko mi to <laughs> zauważyć, ale tak, to jest... Tak, to jest Ben Affleck. Tak, tak mi się wydaje, bo nie miał takiego stroju po prostu Michael Keaton, chyba że inny jakiś będzie ubierał, ale wydaje mi się, że to jest Ben Affleck i będzie miał jakąś jedną scenę akcji, żeby pomóc naszym bohaterom, ale nie będzie jakoś głównie w tym filmie, chociaż zobaczymy, no. To jest zwiastun, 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 zwiastuny na, nas, nas mogą mylić. No i tak, widzimy tutaj bardzo, bardzo dużą yy, falę uderzeniową, yy, dużą flotę Zoda. No i mamy Michaela Keatona i moja teoria jest taka, że Michael Keaton w tym filmie zginie. Dlaczego? Widzimy scenę, mm, już wam pokazuję. Nie wiem, o tutaj właśnie mamy tą scenę, gdzie on blokuje pociski e, przez armię Zoda e, wypuszczoną i no wydaje mi się, że zginie. Wydaje mi się, że zginie też po tej scenie właśnie tutaj. E, już wam puszczam, o tutaj. Wydaje mi się, że Michael Keaton zginie, ale wiecie, chyba że nie, chyba że zostawię jakoś na później, ale wiemy, że Michael Keaton jakoś tak, no, <laughs> nie chce jakoś powrócić do tego D C U, zapłacili mu pewnie dużo, to powrócił tu do Flasha, nie? Ale ogólnie fajna scena, jak ich wypuszcza. <laughs> Fajna, fajna scena i myślę, że Ezra Miller też, co się wokół niego by nie działo, doda, doda dużo charyzmości i bardzo, bardzo dużo, dużo doda charyzmy do postaci yy, do postaci Flasha. Eee, no i, no i dobrze go zagra, nie? Po prostu, bo jest dobrym aktorem. No dobra, moi drodzy. Okej, moi drodzy. W ogóle, ogólnie, yy, no CinemaCon mieliśmy, więc czas go omówić. Yy, mieliśmy, no w sumie nadal trwa, będzie trwał jeszcze przez trzy dni chyba, będzie, będzie Marvel, będzie jeszcze, będzie jeszcze chyba Paramount Pictures e, mieć swoje panele, ale na razie omówmy te dwa panele, czyli Sony Pictures i Warner Bros. No i pierwszym newsem, znaczy pierwszym panelem będzie Sony Pictures oczywiście, które odbyło się no dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego, o ile się nie mylę, o trzeciej w nocy, tak mi się wydaje. I newsem, który był bardzo, bardzo gorący, jest to, że Bad Boys cztery zacznie yy, zdjęcia yy, za cztery tygodnie. Więc to jest też ciekawa wiadomość, Bad Boys bardzo lubię. Yy, zobaczymy, Will Smith wraca oczywiście do głównej roli. I no, pff, jakby się jaram. <laughs> Bad Boys cztery wiadomo, że nie będzie to jakiś mega, mega powrót czy coś takiego Willa Smitha do Bad Boys, ale no jestem ciekawy, jak to wyjdzie z Bad Boys cztery. Za cztery tygodnie zaczynają się zdjęcia. Myślę, że taką ciekawostką też jest news o tym, że Across the Spider-Verse będzie miał miejsce rok po Into the Spider-Verse, czyli pierwszej części z dwa tysiące osiemnastego, dokładnie rok i cztery miesiące. Jakby jestem bardzo ciekawy, yy, jak to wyjdzie ten film, bo moja reakcja na zwiastun oczywiście jest i omówienie zwiastuna e, Across the Spider-Verse. Bardzo czekam na ten film, bardzo czekam na pojawienie się Tobey'a Maguire'a, Tomego, to, to, Toma, <laughs> Toma Hollanda e, i Andrew Garfielda, więc bardzo czekamy na Across the Spider-Verse. Jak wiecie, w październiku, czy tam w listopadzie, już nie wiem, wychodzi film z Spider-Verse'u, czyli tam, gdzie mamy Venoma, Morbiusa e, i tak dalej. Będzie Kraven, Kraven Łowca, Kraven the Hunter. W roli głównej będzie oczywiście Aaron Taylor Johnson, e, który grał Quicksilvera na przykład w M C U. E, no i dostaliśmy wiadomość, oczywiście jest to film Sony, więc na Sony Pictures na panelu dostaliśmy wiadomość, że Kraven ma kategorię R, czyli jest od osiemnastu lat. Ja się bardzo cieszę, znaczy od szesnastu lat, kategoria R to jest od szesnastu lat. Ja się bardzo cieszę, że będzie tak taki bardziej krwawy film. Jak widzieliśmy też, że publiczność na CinemaConie widziała pierwsze zdjęcie z Kravena i widzieliśmy tam zakrwawioną ciężarówkę od krwi. I jestem bardzo, bardzo ciekawy, jak ten film wyjdzie. Bardzo czekam, mam nadzieję, że to nie będzie wtopa jak z Venomem dwa czy z Morbiusem. No, mam nadzieję, że nie aż taka jak z Morbiusem, e, bo też to była klapa finansowa straszna.
Ale no, co zrobić? To nie jedyny news o Kravenie, bo dostaliśmy wiadomość, że Rhino pojawi się e, w Kravenie. Nie wiadomo, czy to jest ten sam Rhino, którego widzieliśmy pod koniec e, in, e, Amazing Spider-Man dwa. Ale no, Rhino nam się pojawi w Kravenie. Wydaje mi się, że będzie to inny Rhino, inny bohater, inny jakiś Rosjanin. Jakby no jestem bardzo, bardzo ciekawy, jak to będzie w tym Kravenie wyglądało. Jak mamy Rhino, będzie potyczka Rhino z Kravenem, albo Rhino z Kravenem się pod koniec jakoś, wiadomo, będą tworzyć swoje Sinister Six na Spidermana. Jakby no, wszystko się może wydarzyć i jestem bardzo ciekawy, jak to nam, jak pokażą nam Rhino. Poza tym ostatni news o Kravenie, czyli że pierwszy zwiastun dla do Kravena zadebiutuje już yy, jesienią, no jesienią, latem tego roku, już latem tego roku, premiera w październiku, więc no już najszybszy czas, nie? Żeby ten zwiastun się już teraz w sumie miał pojawić. No ale pojawi się dopiero latem, pewnie czerwiec, coś takiego, tak mi się wydaje. Jeżeli premiera jest, jest w październiku, oczywiście będzie omówienie zwiastuna. No ale tak jak mówię, mam nadzieję, że nie zrobią z tego klapy. Dostaliśmy też pierwsze informacje o filmie Gran Turismo, oczywiście od PlayStation Studios, w którą główną rolę będzie grał David Harbour. I jestem bardzo ciekawy, jak to wyjdzie, bo widzimy, że będzie on opowiadał o filmie rzeczywiście o wyścigu graczy z prawdziwymi yy, tutaj yy, rajdowcami. I jestem bardzo, bardzo ciekawy, jak to będzie, jak to wyjdzie ten film Gran Turismo. Jest to ściganka. Jeszcze czegoś takiego nie było na ekranach kin, tak mi się wydaje, takiej ściganki. Nie, może był Need for Speed, jakiś film, ale już nie pamiętam. Ale no zobacz, jestem ciekawy, jak to wyjdzie e, twórcom, ale mam nadzieję, że dobrze. E, po ostatnim The Last of Us od PlayStation Studios mam nadzieję, że te filmy na podstawie gier będą jeszcze, jeszcze coraz to lepsze. Dostaliśmy, że Napoleon w głównej roli Joaquin Phoenix e, będzie miał dosyć mocną kampanię marketingową i będzie miał dosyć rozległe okienko kinowe, więc będzie długo w kinach. E, no i przed tym, jak będzie na Apple T V plus, tak, tak nam Sony ten. Jestem ciekawy tego Napoleona, będzie on naprawdę ciekawy, znaczy no, <laughs> ciekawy, dwa razy powtórzyłem, e, sorry, ale będzie to ciekawy film, dlatego że jest Joaquin Phoenix i ogólnie jak to zostało też nakręcone, będzie, będzie dużo, dużo ciekawych rzeczy, jeżeli chodzi o ten film Napoleon. Na razie nie mamy zwiastuna, nie mamy nic, na razie takie zdjęcie, ale jestem bardzo, bardzo ciekawy. Dostaliśmy za to pierwsze zdjęcie na film animowany e, o, o SpongeBobie, a dokładnie Saving the Bikini Bottom, The Sandy Cheeks Movie. Film o Sandy Cheeks, nie o SpongeBobie, ale będzie też SpongeBob, będzie też główną postacią razem z Sandy Cheeks.
e, którzy do, idą uratować Bikini Bottom przed, y, przed po prostu złoczyńcami. I <laughs> jakby premiera na Netflixie w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Wiemy, że Netflix ma dobre animacje, dosyć, czasami złe, czasami dobre, y, czasami bardzo, bardzo oscarowe. I mam nadzieję, że SpongeBob będzie jedną taką z nich, właśnie taką oscarową, bardzo dobrą animacją. Mm. Czekamy, czekamy, co będzie o, <laughs> z tym filmem o Sandy Cheeks. Ja czekam, napiszcie, czy wy czekacie, ale ja się, no czekam, ale ja się tak aż tak mocno nie jaram akurat na, na, na tą animację, jak na przykład się realna kota w butach czy coś takiego. No nie. Mamy nowe zdjęcie, jeżeli chodzi o Across the Spider-Verse, nowe zdjęcie na Milesa Moralesa, mega fajne ogólnie animacja, no zajebiście to wygląda w deszczu. No co tu dużo mówić, neonowy, tutaj taki styl zielono-czerwony, no po prostu idealny. Po prostu specowie od tej animacji to, no po prostu wszystkie pieniądze im dać, nie? Wszystko. Znaczy świetnie to wygląda po prostu i film też będzie świetny i scenarzyści się pewnie bardzo dobrze spiszą. Jakby no, ale zajebiście wygląda to zdjęcie, no sami musicie przyznać, że najlepsza animacja, jaką widziałem chyba w historii kina. Moi drodzy, mieliśmy Sony Pictures, czas na, yy, czas na to, co się wydarzy na, wydarzyło na Warner Bros., czyli na tym drugim dniu. No i mamy tak, pierwsze oficjalne logo no Meg dwa The Trench. Meg dwa, czyli filmu o rekinach, o rekinie z dwa tysiące osiemnastego roku. Będzie kontynuacja czwartego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. No nie wiem, nie oglądałem nawet pier- jedynki, ale wiem, że ludzie się tym jarali. Będzie oczywiście Jason Statham w głównej roli, powróci. No nie wiem, napiszcie, czy wy czekacie, czy oglądaliście, ale ja nie czekam, nie oglądałem. Okej, dostaliśmy nowy, pierwszy look na Furiozę, czyli filmu o, z uniwersum Mad Maxa, e, z Anją Taylor-Joy, e, i która wygląda tak samo jak e, Charlie, Charlize Theron, jak Charlize Theron z Mad Maxa, więc jestem bardzo, bardzo ciekaw, jak wyjdzie, jak wyjdzie ta Furioza. Będzie tam chyba Anya Taylor-Joy i Ryan Gosling chyba. Ktoś inny, nie pamiętam już, ale Anya Taylor-Joy gra na pewno. I jestem bardzo ciekawy Mad Maxa, jak wszystkiego, o czym mówię, jest, że jestem bardzo ciekawy, ale Furioza akurat zapowiada się fajnie. Za to chyba newsem tego, tego CinemaConu jak na razie jest to, że Szok z Żuka dwa jest potwierdzony przez Warner Bros. I ja się jaram, bo oglądałem pierwszy Szok z Żuka, bardzo fajny film, nawet kilka razy.
I dwójka zapowiada się też fajnie, ale myślę, że nie przebije jedynki. Ciężko jest przebić jedynkę, ale dwójka może być też ciekawa. Jeszcze nie podano nam obsady i tak dalej, kto powraca, kto nie wraca, czy to jest nowa obsada, czy reboot, czy po prostu druga część. Jakby no, Skok z Żuka dwa jest po prostu w produkcji przez Warner Bros. Ja się jaram. Dostaliśmy też dosyć ważną informację o tym, że David Zaslav powiedział, że Warner Bros. Nie chce już się interesować jakby streamingiem filmów, jakby streamingiem nowych filmów kinowych. Yy, jakby no... Nie wiem, czy to jest dobry ruch dla nich. Myślę, że dobry, bo przez to, co się stało w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, jeżeli chodzi o ich yy, streaming filmów, no to no by, było, była miazga, jeżeli chodzi o stratę pieniędzy i to, jak box office u nich ucierpiał. Ale no, myślę, że David Zaslav wie, co mówi, wie, co robi i myślę, że to dla niego, mm, że będzie to po prostu więcej pieniędzy dla Warner Brosu. Ogólnie, no to następny film Obecność będzie się nazywał Obecność Last Rites. Last Rites, nie wiem, co to jest Rites, ale Obecność The Conjuring Last Rites. Tak się będzie nazywać, nie wiem, czy ostatni, ale Last Rites, no to pewnie no coś ostatnie, jakieś, nie wiem, <laughs> ostatnie wskrzeszenie, coś takiego, e, jakby no, kurczę, ciekawie. I no kurczę, no ja się mocno jaram, lubię Obecność, ta trzecia część troszeczkę słabsza, e, ale no, no czekam, czwarta część Obecności, Last Rites, premiera pewnie jakoś za dwa lata, ale no czekam. Mocno czekam, będzie jeszcze serial z Uniwersum Obecności, więc yy, czekam mocno, to będzie wszystko od e, po prostu Uniwersum Obecności, nie? Ogólnie newsem też jest to, że Oszukać Przeznaczenie sześć jest oficjalnie w produkcji przez Warner Bros. Zach Lipovsky, Adam Bistein będą reżyserować ten film, a Jon Watts będzie produkował i pisał scenariusz e, historii do Oszukać Przeznaczenie sześć. Jakby no, wiadomo, to jest skok na kasę, zrobię kolejną część bardzo kultowej serii, ale no nie wiem, no lubię, lubię tą serię i po prostu, no dajcie mi, <laughs> obejrzę. Jakby ciekawe jest też to, że Greta Gerwig, yy, teraz sobie o Barbie troszeczkę porozmawiamy, yy, Greta Gerwig, yy, czyli reżyserka filmu Barbie, powiedziała, że samochody, które tworzyli do tego filmu, tworzył też gość, który tworzył Batmobile w D C, więc oj, będzie, myślę, że design tych pojazdów na topie, po prostu na topie i będzie no po prostu top design e, tych pojazdów do Barbie. Dostaliśmy informację, że w nowym filmie Wonka, który będzie jeszcze chyba w tym roku, e, wystąpi Hugh Grant, który będzie grał Ompę Lumpę.
Uhuhu, no jest ciekawie, jaram się nowy film Wonka, jeszcze przy okazji jak Timothée Chalamet będzie grał e, główną rolę, także jaram się. Ogólnie na CinemaConie pokazali pierwszy zwiastun do e, Zakonnicy dwa e, i, i taką scenę jakąś dłuższą z tego filmu i ogólnie ludzie mówią, że jest to najstraszniejszy film z serii Obecność. Jakby ja się z tym mogę zgodzić, w sensie no <laughs> na razie nic nie oglądałem, ale myślę, że z takich zapowiedzi wynika, że no będzie to najstraszniejszy film. Zakonnica już jedynka była straszna. Dwójkę myślę, że zrobią jeszcze, jeszcze bardziej straszniejszą, także, także no. Teraz myślę, że newsy obok tego soka z żuka, największe newsy, czyli Duna dwa. Denis Villeneuve wszedł na scenę, e, powiedział, że Duna dwa e, skoń- zacznie się tam, gdzie skończyła się pierwsza część, no to nie jest jakaś mega tajemnica, ale, ale no to też warto o tym, o tym wspomnieć. I też e, Zendaya na scenie też się za- zaśmiała, że Shani tym razem nie będzie tylko, tylko śniła w Dune dwa, tak jak w jedynce, bo jednak Shani, rola Zendai w tej pierwszej części, no była taka, że się po prostu odwróciła i, <laughs> i tyle, nie? Jakby no wiecie. Ale wydaje mi się, że w dwójce no ona ma główną postać bardziej, już Timothée Chalamet trochę zejdzie w bok, ale myślę, że też będzie główną postacią. A Zendaya tutaj będzie, będzie jedną z głównych postaci w tym filmie i będzie grała e, Shani i już bardziej, bardziej poznamy jakby realia tej postaci, a nie, że się tylko odwróci i tak dalej, nie? Ogólnie postać grana przez Austina Butlera e, w Dune dwa, czyli nowy aktor, e, oprócz niej też Florence Pugh e, będzie nową aktorką. Będzie grał tutaj mistrza, znaczy opisują jego, jego postać jako, e, jako mistrz olimpijski połączony z psychotycznym Mike'iem Jaggerem i <laughs> jestem ciekawy, jak to wyjdzie, bo jakby już ten sam opis tej postaci wygląda ekscentrycznie. I jestem bardzo ciekawy, będzie raczej pewnie złą postacią Austin Butler, ale zobaczymy jeszcze, może być dobry, nie? Ale też nam powiedział Denis Villeneuve, że Duna dwa będzie miała więcej akcji niż jedynka i będzie bardziej filmem wojennym takim i... No i... No i kurczę, fajnie, nie? No i mówi, że ten film, no to, to jest takie danie główne, nie? Bo to jest chyba druga część, będzie chyba jeszcze trzecia, czy to jest ostatnia, nie wiem, nie wiem. Chyba będzie jeszcze trzecia, tak mi się wydaje. Eee, I że to jest takim daniem głównym. No ta Duna dwa i no ja się z nim, ja mu wierzę, ja mu wierzę, że tak będzie. Że ta jedynka troszeczkę tam nużyła pod koniec, ale ogólnie zajebisty film. Ale dwójka, no to już będzie majstersztyk sam w sobie ogólnie, efekty specjalne i to, że będziemy mieli akcję od początku do końca i będzie to bardziej filmem wojennym.
Ja się jaram jeszcze bardziej na tą Dune dwa. Ale dostaliśmy też ciekawą informację, że Tim Timothée Chalamet, postać jego, czyli Paul, będzie jeździła na tych sandwormach, czyli na tych piaskowych robalach w Dune dwa. Jakby, kurczę, dajcie mi to, chcę to zobaczyć, bo jak, jak, jak je ujarzmi, jestem bardzo, bardzo ciekawy. No i ogólnie dostaliśmy pierwszy zwiastun do Dune dwa, w sensie no pierwszy, tylko widzowie obejrzeli pierwszy zwiastun do Dune dwa, pewnie ten pierwszy zwiastun do Dune dwa pojawi się jakoś w czerwcu, maju, tak mi się wydaje. Na razie, no niedługo powinien się pojawić ten pierwszy teaser chociaż do Dune dwa i tutaj na razie nam pokazuje, że pocałunek pomiędzy Shani i Polem e, oraz Pola, który jeździ na tym, na tej piaskowym robalu, e, no i Florence Pugh jako e, księżniczka Irulan. Tak na razie wygląda opis e, tego pierwszego zwiastuna do Dune dwa. Okej, teraz przejdźmy troszeczkę do D C. Oczywiście wokół D C to najbardziej się skupiali na Flashu i pokazali też nowy zwiastun, który omawialiśmy. E, ale dostaliśmy też to, że pierwsze zdjęcie e, z Aquaman i The, and the Lost Kingdom e, pokazuje Aquamana jako młode dziecko, Black Mantę, który Atlant- atakuje Atlantydę z bronią, nową bronią, bardzo, bardzo potężną bronią, znaną jako Black Trident, czyli czarny trójząb. No, ciekawy będzie ten Aquaman, ale myślę, że no ja się na niego nie jaram. Jest on ostatnim filmem, który resetuje to uniwersum, będzie w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Ile oni ten film w ogóle przesuwali, to jest też w ogóle dla mnie nieporozumienie, ale no dobra, no. Powiedzmy, że czekam. No dobrze, moi drodzy, to tyle, jeżeli chodzi o omówienie zwiastuna Flasha i omówienie CinemaConu. Myślę, że wam się podobało. Na dniach oczywiście omówienie nowych zwiastunów, jeżeli się jakoś na CinemaConie pojawią. I omówienie oczywiście paneli CinemaConu samego. E, jutro jest panel, już nie pamiętam kogo, ale, ale e, w sensie dzisiaj, w sensie dzisiaj jeszcze, bo wrzucam ten filmik dzisiaj. E, mm, no to tak. No to Disney będzie, Disney będzie. E, miał jutro panel na CinemaConie, więc będzie ciekawy, bo i Guardians of the Galaxy jakieś nowe spoty i jakieś, nie wiem, mm, Indiana Jones pięć, jakiś y, The Marvels, Boogeyman, nie wiem, wszystko, wszystko mogą tam pokazać oczywiście, jeżeli chodzi o Disneya. Więc ja się jaram, no i widzimy się jutro na nowych omówieniach CinemaConu. Także to tyle, do usłyszenia i pa pa.